Znowu na szczycie jestem.
Siemano widzowie, jeżeli chcesz wygrać takie rękawice albo taki nóż, wpłacaj z kodem XCHARLIE. Każda wpłacona złotówka daje ci jeden ticket w konkursie.
Siemano drogi widzu, witam serdecznie w kolejnym odcineczku, witam serdecznie, przypominam dzienny bonus, użyjcie kod promocyjny XCHARLIE. Może co, na wstępie przypominam, poprzedni zwycięzca tu tamten gość, masz 24 godziny, żeby się odezwać na priv, gratulacje, a może my przejdziemy teraz do jakiegoś skinka, wylosujemy wam, bo to będzie chyba 12 odcineczek, tak mi się wydaje, od głowy, tak liczę sobie. Może za 2-3 odcinki, czyli będzie dwa odcinki, czyli ten, następny, jeszcze następny i rozdamy skina. Także wylosujemy wam skina na tamte rozdanie, zobaczymy, co wam dropnie. A oprócz tego oczywiście macie teraz przez te parę dni bliczki też do zgarnięcia, także fajnie. 8 dolarów taki baskill. Takiego baskilla wam zostawiam i możecie sobie go dropnąć, także podziwiam i zachęcam was, żebyście dołączali. Dobra, rzućcie coś, pamiętajcie, kod XCHARLIE, wpłacajcie, każda złotówka wpłacona daje wam jeden ticket na kosę. Zawsze to coś, nie? Dobra, trzy skrzynki od razu z wejścia, 315 dolarów. Chcemy tu odkucie totalne. No i chuja nie odkucie, kurwa. Chuja nie odkucie. Świniaki. Dobra, koza taka siedzi, jest dobrze. Taka kosa siedzi, 148. Pójdziemy sobie na kowerty chyba, albo na Krakena. Krakena po 3 razy, zobaczmy. I zrobimy sobie bitewkę za resztę. Kurczę, no słabo coś, słabo. Dobrze. I 30. Dobrze. I pyk, 4 skrzyneczki. Dawaj, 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 dawaj! Ajajaj! Ja nie wierzę, no. Kurczę, dobra, zrobimy widzowie bitwę, przejdziemy na bitewkę. Przejdźmy na bitewkę, wariaty moje, zobaczymy, może właśnie ten. Za niedługo zaproszę was też na odcinek, także kto będzie miał chęć niedługo wziąć udział, bądźcie na Discordzie aktywni. Bądźcie na Discordzie aktywni. Dobra, musimy 6 skrzynek zrobić na 64 osoby. Przywołam boty i let's fucking go. Albo się zerujemy, albo nie. Także fajnie. Zobaczymy. 2 sekundy, let's go. Bot Crusher, bot Henry, czyli kurwa Kacper Boński znowu tu może coś odpierdzielić. Ale my się nie przejmujemy, bo mamy emeczkę mamy! Za 859 dolarów, także mamy, dobrze. Stój, uff, już fate, myślałem, że odda mu. Tak nie mogłoby być, tak nie mogłoby być, widzowie. Słów, dobrze, mamy kolejny strzał dla nas tak naprawdę, bo teraz to już tak naprawdę Uff, już myślałem. Nie chcę, żeby im coś dropnęło, chciałbym, wiecie, ewentualnie, żeby nam. Okej, albo jakaś tania rzecz teraz dla nich. Tak, żeby jeszcze do tego profitu dołożyć coś. Niestety, dobra, ale 859 dolarów siedzi. Także sobie będziemy z tego robić więcej cashu. Dobrze, dobrze. Moje przedmioty. Znowu się coś psuje to. Dobra, lecimy. 866. Teraz możemy zrobić grubszą bitwę. Zrobimy sobie teraz tak. Luxury. Knife. I 6 skrzynek tego. Na 3, na dwie osoby, co? Na dwie osoby. Jak ma oddać, to odda teraz. Zobaczymy, czy pomnożymy sobie to fajnie. Ewentualnie pójdziemy sobie na skrzynki eventowe i wpierdolimy wszystko w generator. Co wy na to, widzowie? No ja też myślę, że to jest dobry pomysł, także tak by to było. Jakby nie było, będzie bardzo miło. Lecimy. Pierwsza skrzynia, Luxury Knife. Okej, mamy to raczej dla nas. Tak jest, 314 dolarów, pięknie. Pierwsza skrzynia. Uhuhuhuj. Emeczka za 700, dobra, jest słabo, jest słabo. Jest kiepsko. Kurwa, jest kiepsko w tym momencie. Obskubie nas? Nie wierzę w to. Musi coś tam siąść, musi coś tam siąść. Przynajmniej coś za 600 dolarów, no. Wild Lily by było, no. Ja nie mogę. Ale dobra bitwa w ogóle. Jest, nie! Nie, no to ten MP9 1300 dolarów kosztuje. Ajajaj, widzowie, niestety. Przepalone szybko, tak jak wygraliśmy. 1152, niestety. Niestety, niestety. Tu 94 dolary, przewejdę sobie na bitwę do Benka. Benek, może cię obskubię chociaż za 94 dolary. No bo kiepsko, kiepsko, dosyć, dosyć kiepsko. Kurczę, no. Jeszcze jemu widzicie. Wszystko pod nich, wszystko pod nich. Ajajaj. I teraz chwila prawdy. Merghani, jakaś kosa daj. Fucking knife, bitch. Oh my god, Benek się dorobił dzisiaj, kurwa. Kurwa. Dobra, see you brothers. Pamiętajcie, see you brothers. Lecimy, pierwsza skrzynka. Albo się odkujemy coś tutaj, albo się nie odkujemy. Jak się nie odkujemy, idę sobie zagrać mecz w CS-a i chyba to tyle będzie. Śledźcie Discord Fabryka Skinów, tam jest więcej informacji. Przypominam, kod XCHARLIE. Używajcie kodu, wspierajcie. Możecie wysyłać na Tipply donate'a, to też będziecie mieli, będziecie pokazani na ekranie, tak? No tak.
A zbieramy na karkę, żeby streamować na Kiku i zapraszamy na Kika, ziomek. Pa, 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 pa. Dobra. O, co tu się wjebało? Hurt plus. <laughs> Widzowie, fej się wjebał. Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam w tym odcineczku. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, ramy, to się nie damy. Aru, ara. Yo.